Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego programu autorskiego Będzie Dobrze. Tradycyjnie mam dla Was niesamowitą niespodziankę dzisiaj. Zaprosiłam do naszego studia fantastyczną kobietę, którą na pewno znacie z Instagrama i z social mediów. Jest bardzo rozpoznawalną influencerką, ale zanim o tym, to chciałam parę słów powiedzieć o naszej gościnie dzisiejszej. Przede wszystkim jest coachem i mentorką kobiet. Prowadzi kobiety przez proces zmiany. Jest twórczynią projektu Wybieram siebie. Realizuje bardzo wiele szkoleń, warsztatów rozwojowych i ostatnio bardzo mocno interesuje się hipnoterapią. To jest bardzo, bardzo ciekawe i bardzo trendy. Przede wszystkim pomaga kobietom. Jest osobą, która spełnia się właśnie nie tylko w rodzinie, jest szczęśliwą matką, szczęśliwą partnerką, ale również spełnia się wtedy, kiedy wie, że może pomóc nawet jednej kobiecie. Doskonale rozumie, co kobiety czują, ponieważ sama przeszła bardzo trudną i wyboistą drogę, o której dzisiaj nam oczywiście opowie. Ale dzisiaj chcę powiedzieć, że jest bardzo szczęśliwą, fantastyczną, spełniającą swoje marzenia i biznesowe, i prywatne kobietą, ale nie zawsze tak było. Witam serdecznie, Patrycja Jaskot.
Dzień dobry, ale mnie zapowiedziałaś, wow.
Dzień dobry.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo.
No to się wszystko zgadza.
Dziękuję.
Patrycja, tak jak wspomniałam, dzisiaj jesteś w fantastycznej sytuacji, jesteś bardzo szczęśliwa, wszystko się dzieje dokładnie tak, jak powinno, ale nie zawsze tak było. Cofnijmy się do tej Patrycji sprzed 30, załóżmy, tak?
Mhm.
Co ona sobie wtedy myślała i co w dzieciństwie już sobie założyła i później jakie miała przekonania? Opowiedz nam o tym.
Wiesz co, ja w ogóle już w dzieciństwie sobie założyłam, że ja będę miała życie moich marzeń i chyba od dziecka idę z takim przekonaniem bardzo głęboko zakorzenionym we mnie, że przecież nie po to jestem tutaj na tym świecie, żeby cierpieć albo żeby być nieszczęśliwą, skoro mamy tylko tą jedną szansę. Więc to by było bez sensu, gdybyśmy mieli nie być szczęśliwi na ziemi. Więc ja mam takie przekonanie, że wszechświat jest zawsze po mojej stronie i że jest po to, żebym ja te marzenia swoje spełniła i faktycznie zawsze tak było, ale ja byłam inna, to znaczy ten mój świat wewnętrzny. Myślę, że przed 30 nie było we mnie tyle spokoju, takiej harmonii. W ogóle 30 i tak się zawsze mówiło w gronie moich starszych koleżanek, bo ja zawsze byłam tą najmłodszą, że ta 30 to zmienia wszystko. Ja trochę w to nie wierzyłam, ale faktycznie jest coś w tej magicznej 30, że jest to pewien etap przełomowy. U mnie się to zbiegło z prawdziwą rewolucją życiową, dlatego że to był czas, kiedy była pandemia, zaczęła się pandemia, pierwszy lockdown, zmieniło się wszystko. Zamknięto nas w domach, nie mogliśmy nawet chodzić na spacer do lasu czy do parku. Ja się rozstałam po wielu latach, zostałam totalna, to znaczy taka rewolucja, że się wszystko, ten moment, w którym się wszystko rypnęło i trzeba było to zbudować na nowo.
Czyli kumulacja taka była u ciebie.
Jeszcze do tego, wiesz, miałam taki czas, kiedy już byłam bardzo gotowa na to, żeby być mamą, a tutaj relacja się popsuła, zakończyła, więc taki też smutek i takie pytania, czy ja jeszcze zdążę, czy to będzie ten, czy to jest dla mnie, no bo bardzo tego pragnęłam.
Nie ma.
Do tego jeszcze zmieniły się w ogóle zasady gry, jeśli chodzi o rynek marketingowy i w ogóle o rynek.
I chyba internet też, w którym ty byłaś królową zawsze.
Ja jako twórczyni, no i wiesz, ja miałam takie bardzo dobre lata, kiedy faktycznie byłam takim jednym z topowych kont podróżniczych, bo od tego się zaczęła moja przygoda z social mediami, no ale kiedy zaczął się COVID, to wiadomo, że marketing obciął budżet jako pierwszy, więc skończyły się jakieś kontrakty na początku pandemii, czyli ten czas mojej 30.
Mhm. No wiadomo.
Nikt nie wiedział, jak będzie, więc to był taki moment bardzo zwrotny. Jeszcze ja z tym takim złamanym sercem. I jeszcze do tego wszystkiego nie mogłam sobie iść w miasto w cekinach i szpilkach, żeby trochę złapać jakichś zagłuszaczy, bo wszyscy byliśmy zamknięci w domach, więc ja sama ze sobą zostałam i trzeba było jakoś to ogarnąć.
Bo nie wolno. No. No dobra, zaliczasz ten dół, totalnie wszystko się zawaliło, siedzisz sobie, nie wiem, na podłodze, tak? I co?
Wyjechałam akurat nad morze do moich rodziców, <laughs> bo wolałam tam trochę na nielegalu chodzić na plażę i gdzieś tam mieć kontakt z naturą, niż zostać w Warszawie.
Okej.
Zresztą ja w ogóle zostałam tak naprawdę bez mieszkania, więc w sumie nie za bardzo miałam gdzie mieszkać, więc stwierdziłam, że jadę się pozbierać tam.
I co? Jest taki jeden dzień, w którym totalnie czujesz, że spadłaś do tej czarnej otchłani i co wtedy?
Wiesz co, to się zawaliło, ale ja też, to była też moja decyzja w tym, ja też miałam takie poczucie, że to się musiało wydarzyć, żeby iść krok do przodu, że właśnie każda taka zmiana, czasem taka właśnie ogromna, radykalna jak u mnie, że to jest zawsze początek czegoś nowego i lepszego.
Mhm. Nie bałaś się?
Oczywiście, że się bałam, ale wiesz, bój i rób.
A jakie miałaś myśli wtedy?
Wiesz co, ja myślę sobie, że czułam, że ja wybrałam siebie, że ja idę dobrą drogą, że gdziekolwiek nie zajdę, to będzie dobrze.
Czyli wcześniej raczej trochę błądziłaś, tak?
Nie, nie mogę powiedzieć, że błądziłam, bardziej to był taki moment zwrotny, w którym ja już byłam w procesie zmian, już wiesz, byłam po terapii i tak dalej, ale to był taki moment, gdzie musiałam naprawdę wszystkie obszary mojego życia uporządkować, od prywatnego i od relacji, po życie zawodowe, łącznie z takimi zmianami jak mieszkanie, czy ja zostaję w Warszawie, czy ja nie zostaję.
Mhm. Mhm.
Ja chciałam w pierwszym momencie wyprowadzić się na Bali, zamknęli mi granice, więc wiesz, zamknięto mnie w Polsce i tak naprawdę ja byłam zmuszona po prostu wymyślić sobie to życie, jak to dalej pójdzie.
Aż na Bali, tak? <laughs> No. Mhm.
I z takim podeszłam do tego zaufaniem, ale też z takim, chyba taką też dojrzałością, że ja po prostu muszę poukładać ten świat swój wewnętrzny, żeby móc czerpać to, co ja chcę z tego świata zewnętrznego, żeby też nie projektować na innych ludzi, na inne sytuacje, żeby ta energia była taka, wiesz, czysta, a nie żeby tam się po prostu coś popieprzyło i żeby to ciągle do mnie wracało.
Mhm.
Że to był czas na porządek we mnie.
Porządek, ale też fajnego coś powiedziałaś takiego, jak rozmawiałyśmy przed programem, że doszłaś do takiego bardzo ważnego wniosku, ja myślę, że to jest bardzo ważne dla naszych tutaj telewidzów, że nie potrzebujesz drugiej osoby, żeby czuć się wartościowa, że to był taki moment, w którym zrozumiałaś to, dotarło to do ciebie.
Tak, bo ja myślę, że kobiety bardzo często warunkują swoją wartość <laughs> właśnie tym, że mają partnera.
Tak, niestety.
Ja w ogóle wykonałam kawał pracy w tym czasie tego lockdownu i ja poczułam się tak super kompletna, że to jest ten czas, kiedy ja jestem tą 30-latką, ale ja naprawdę czuję się ze sobą na tyle dobrze, jestem ze sobą na tyle okej, że ja nie potrzebuję, nie wiem, partnera, żeby istnieć, żeby znaczyć.
Mhm.
A druga rzecz, ja też zawsze miałam w sobie taki głód życia i to, co widzę u kobiet, to często to odkładanie na kiedyś, na kiedyś, które nigdy nie nastąpi.
Mhm.
My sobie
No bo może dlatego, że zawsze się wszystkimi zajmują dookoła, a potem na końcu sobą dopiero.
Ale myślę, że to jest też kwestia lęku, już nawet nie takiego, my mamy to trochę wgrane kobiety, że musimy się poświęcić, a to dla dzieci, dla rodziny i w ogóle, ale dla innych.
Aha. Mhm.
Myślenie o sobie jest egoistyczne przecież, dlatego właśnie mój projekt nazywa się Wybieram siebie, bo ty najpierw zaczynasz od siebie, wybierasz siebie, a potem reszta świata, nie?
I czyli ty zaczęłaś od siebie, czyli tak naprawdę wybrałaś drogę indywidualnego rozwoju wewnętrznego, szukając oczywiście narzędzi zewnętrznych, jakichś takich, które cię wspierały, ale powiedz, od czego zaczęłaś? Szłaś tą plażą u rodziców nad morzem i co ci wpadło pierwsze do głowy, żeby jak się odbić od tej sytuacji, która cię zastała?
Wiesz co, ja byłam już wtedy po terapii, więc ja już byłam, wchodziłam w taki etap, kiedy zaczęło mnie fascynować psychologia, to jak my działamy, jak działa nasz umysł, jak działa nasza podświadomość. Zaczęłam medytować, zaczęłam trochę kontaktować się inaczej ze sobą, czyli trochę wyszłam z tej głowy, w której czasami niektórzy są przez całe życie i chciałam widzieć więcej i czuć więcej.
Mhm.
W ogóle bardzo pracowałam też nad relacją ze swoim ciałem, ze sobą.
Mhm.
No i to był taki czas, gdzie niedługo potem w ogóle poznałam mojego <laughs> obecnego partnera, z którym jestem już prawie 5 lat.
I macie wspaniałą córeczkę.
Tak, i mamy piękny dom, piękną córkę, więc jakby wszystko jest super, tak.
Wszystko piękne. <laughs>
Natomiast to był czas, kiedy pojawił się w moim życiu coaching, no to już było prawie 5 lat temu.
Mhm.
To był czas, kiedy zaczęłam sięgać po inne metody i zobaczyłam, że życie może wyglądać trochę inaczej. Wiesz, trzeba pamiętać, że ja przez 10 lat funkcjonowałam w bardzo intensywnym trybie życia, pracowałam w telewizji, gdzie byłam w trybie zapieprzania, gdzie byłam w trybie pracy taki ponad zmęczenie, gdzie jak moje ciało raz na kilka miesięcy się rozkładało i przykuwało mnie do łóżka z gorączką, to ja się na nie wkurzałam, że dlaczego ja nie mogę jechać na zdjęcia i muszę teraz zostać w domu.
Mhm. Mhm. Straszne.
I jakby wiesz, w ogóle zero takiej uważności na siebie i troski. Nie? Ja byłam po prostu zaprogramowana na to, żeby robić, działać.
Mhm.
To też było związane oczywiście z moją warunkową pewnością siebie i poczuciem własnej wartości, że jak coś robię, to jestem super, a jak się tak rozłożę, posiedzę w tym dresie, no to masakra.
Mhm. <laughs> No właśnie, też konkludując to, co powiedziałaś teraz, to ostatnie zdanie, jak rozmawiałyśmy, też wspomniałaś o takiej fajnej sentencji, która jest bardzo ważna moim zdaniem. Przypomnij mi, że jak jest, wiesz, o co mi chodzi?
Ja wiem, o którą ci chodzi. Chodzi ci o to, że nawet jeśli nic nie robisz, to nadal jesteś.
O właśnie, chciałabym, żeby to wybrzmiało. Słuchajcie, nawet jeżeli nic nie robicie, to nadal jesteście dziewczyny.
Warte.
Warte, tak?
Tak. Wiesz, to jest tak, że my bardzo chcemy być tą super najlepszą wersją siebie, zawsze pięknie wyglądającą, zawsze w fantastycznym humorze, z sukcesami. Ale właśnie zabawa się zaczyna wtedy, kiedy ty zaczynasz akceptować swój cień, to, że czasami możesz wyglądać gorzej albo czuć się gorzej, że nie zawsze musisz wszystko dopinać na 200%. Dla mnie taką lekcją odpuszczania też było bardzo macierzyństwo. Ono mocno zmieniło w ogóle moje podejście, ale myślę sobie, że to jest taka trochę pułapka właśnie, nie?
O, na pewno. Mhm.
Że
Wiesz co, mnie jeszcze zafascynowało to, co powiedziałaś w tej poprzedniej swojej wersji twojej osobowości. Wyszłaś z dzieciństwa z takimi przekonaniami trochę trudnymi, że na przykład kobiety są fałszywe, że ty się nie nadajesz do biznesu.
tak, ale słuchaj, w ogóle
Dzisiaj jesteś spełnioną bizneswoman, która <laughs> święci triumfy i osiąga ogromne sukcesy. Jak to się stało?
Justyna, gdybym ja nie zrobiła tej pracy wewnętrznej, to to, co ja dzisiaj robię w życiu, by nie mogło zaistnieć. Bo ja dzisiaj wspieram kobiety w ich zmianie. Pracujemy nad ich odwagą, nad decyzjami, które gdzieś tam drzemały i skrzyły przez lata, ale często właśnie były przykryte stertą takich niewspierających przekonań, jakiegoś lęku, jakiejś presji albo chęci spełniania czyichś oczekiwań w obawie o to, żeby w ogóle odsłonić siebie.
Mhm.
I ja dzisiaj wspieram kobiety na maksa, kocham się otaczać kobietami, Uwielbiam z nimi spędzać czas. Kobiety piękne, mądre, z sukcesami mnie inspirują, nie mam sobie zazdrości.
I ile kobiet w tej chwili Ciebie obserwuje na Instagramie?
40, nie wiem, 2-3 tysiące, ale tych klientek przybywa z każdym miesiącem.
Mhm.
Wiesz, to takie moje plemię się powiększa i to jest dla mnie mega radość, bo to jest też turbo doładowanie dla mnie. Natomiast to jest też trochę tak, że gdybym ja tych przekonań o kobietach, które gdzieś zostały zakodowane w moim dzieciństwie, nie zmieniła, nie byłabym tutaj.
Mhm.
Gdybym ja nie przetransformowała swoich przekonań o pieniądzach, o biznesie, takich jak na przykład, że trzeba zapieprzać, po prostu urobić się po pachy, żeby zarobić dobre pieniądze.
Zarobić. Tak.
Ja pamiętam, jak dostałam pieniądze, które były równowartością miesięcznej pensji w telewizji za pierwszą współpracę na Instagramie, która zajęła mi 15 minut, bo nagrałam filmik i ja zamiast się cieszyć, że taką fakturę wystawiam, to ja po prostu usiadłam i się prawie popłakałam. Że jak można w tak lekki, przyjemny sposób zarobić takie pieniądze.
Jezu. Naprawdę?
Przekonania o pieniądzach, że ja się nie nadaję do biznesu, no bo nigdy nie miałam smykałki do takich, wiesz, ekonomicznych jakichś kierunków, dziedzin, finanse w ogóle nie, rachunkowość w ogóle daj spokój, netto, brutto, dajcie mi spokój.
Mhm.
Więc ja po prostu wzięłam się do roboty, nie?
No dobra, ale teraz pomagasz tym kobietom, przeszłaś tą drogę, więc wiesz, co czują, jakie etapy przechodzą. Powiedz, co najbardziej im teraz pomaga? Tak jak pracujesz z nimi na co dzień, wśród tych wszystkich elementów, narzędzi, których używasz, warsztatów, które organizujesz, powiedz, co najbardziej pomaga kobietom? W twojej opinii oczywiście.
Myślę sobie, że takie stanięcie oko w oko ze swoją prawdą i to często sprawia, że wszystko puszcza.
Mhm.
Jest to często okraszone wiaderkiem łez, ale takie dotarcie do takiego banalnego pytania, ale czego ty chcesz? Nie jaki ma pomysł na ciebie, nie wiem, twoja teściowa, czego wymaga twój partner, albo że koleżanki ci radzą, żebyś nie rzucała tego etatu, bo przecież na niczym innym się nie znasz, albo robisz to już 20 lat, więc idź do śmierci to rób.
Mhm. Mhm.
Tylko czego ty chcesz? Nie?
Mhm.
Że ja nie wiem, czemu jest takie przekonanie, znaczy <laughs> mogę domyślać się czemu, jest takie przekonanie w nas, że jest na coś za późno, że odkładamy na kiedyś, które nigdy nie nastąpi, że tak delegujemy w przyszłość, nie mając konkretnego planu i celu, swoje życie. Na przykład, jak będę miała partnera, to wtedy będę taka. Jak ja schudnę w końcu te 10 kilo o 2 rozmiary mniej, to ja wtedy będę szczęśliwa. Jak ja w końcu ogarnę sobie mieszkanie, no to wtedy się zacznie moje życie, nie?
A to jest tu i teraz.
A to jest tu i teraz. I mało tego, albo podejmujesz decyzję i bierzesz na klatę konsekwencje, bo nikt ci nie da gwarancji, jak w sklepie z RTV i AGD, że to będzie słuszna decyzja, może być różnie, ale albo podejmuję decyzję i biorę to na klatę, no albo się bujam, tudzież ślizgam przez to życie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
I za 5 lat myślę sobie, teraz już za późno. No 5 lat temu też było, wiesz, za późno albo nie teraz, nie?
Ale powiedziałaś też jeszcze jedną ważną rzecz, że w trakcie swojego procesu przemiany i rozwoju wewnętrznego plus pracy z kobietami doszłaś do pewnego jednego ważnego wniosku, że żeby Przejść tą przemianę, to należy znaleźć cel swojego życia. Że dokładnie.
No bo jak nie wiesz, dokąd idziesz, to nie dojdziesz tam.
I jakby to ci pomogło też stanąć na nogi, że ty sobie ustawiłaś pewien cel.
No bo gdzie? Nowy cel. Ja zawsze miałam w życiu cel.
Mhm. Opowiedz o tym właśnie.
Ja miałam cel, mój narzeczony się śmieje, że nie zna drugiej osoby, która od 5. roku życia wiedziała, co chce robić, nie? Bo ludzie błądzą, próbują.
A ty wiedziałaś, tak?
Ja wiedziałam, że chcę pracować w telewizji, pracowałam w niej przez 10 lat, to było spełnienie moich marzeń i jakby ja spełniłam swoje wszystkie marzenia.
Aha.
Ja oglądałam jako pięciolatka atlasy geograficzne, wiedziałam, że chcę zobaczyć wyspy Galapagos, Rio de Janeiro i inne zakątki świata. Ja tam byłam, ja już to wszystko zrobiłam.
Niesamowite.
Ale ja mam cel, ja wiem, czego ja chcę. I to nie jest tak, że ty masz teraz po prostu, wiesz, rozpisane wszystko na kartce i jedziesz, nie? I już tam po prostu jest presja, ciśnienie, tylko miej na to życie jakiś pomysł i idź tą drogą, wiesz, krok za krokiem.
Mhm. Mhm.
Czasami jest taki moment, że my nie wiemy. To też jest okej nie wiedzieć, ale najważniejsze jest to, żeby tam nie utknąć, bo jak ty w tym nie wiem zostaniesz, no to potem właśnie za 5 lat powiesz, a to już za późno.
Mhm. Ale miałaś te chwile słabości, na pewno wielokrotnie.
Ja do dziś je mam, przecież to, że ja prowadzę, wiesz,
I co wtedy robisz?
jak ja mam chwilę słabości albo gorszy czas, to już nie jest tak jak kiedyś, że sobie myślę, dzisiaj nie jesteś warta, bo dzisiaj siedzisz z tłustymi włosami w dresie, Patrycja, nie, nie, nie. Ja sobie myślę, okej, dzisiaj mam beznadziejny dzień, nie wiem, mam dostać okres, to postaram się oddelegować jak najwięcej zadań, przerzucę co mogę na kolejny dzień czy na kolejny tydzień, a dzisiaj pozwalam sobie być po prostu dupą wołową.
I jesteś. I jest ci z tym dobrze.
I jestem. Ale jestem bez wyrzutów sumienia, bez tego krytyka na ramieniu, który ci tam ciśnie, że nic nie robisz w ogóle, wiesz, bezużyteczna, <laughs> bezwartościowa tragedia.
Mhm. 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 Mhm.
Ale to też jest wynik mojej pracy wewnętrznej, tak? Że ja po prostu zaczęłam, im więcej wlewasz w siebie, albo może wydobywasz z siebie, bo my ją mamy w sobie, tylko ją tam ciśniemy w dół, tej miłości do siebie, tego, żeby spojrzeć na siebie tak jak, wiesz, bądź swoją najlepszą przyjaciółką, nie?
Mhm. Mhm.
Bo my sobie tam po prostu ciśniemy ostro. My to jakbyśmy miały bata, to byśmy się jeszcze nie biły.
Mhm.
Kobiety mają taką tendencję do tego. I gdzie w tym wszystkim jest jakaś taka czułość, takie zrozumienie. Ja zawsze mówię, jak wchodzisz w pracę taką z ciałem, poobserwuj siebie, nie oceniaj, tylko zobacz w ogóle, co to twoje ciało chce ci powiedzieć, jak ty w ogóle je czujesz, gdzie ty to czujesz, gdzie ty masz jakieś emocje porozkładane w tym ciele, jak to płynie przez ciebie, wiesz, poobserwuj, a nie wychodź już z jakimś gotową tezą albo gotową oceną, nie?
Mhm.
Że to jest beznadziejne, że ja tutaj nie czuję, że mi się moje ciało nie podoba i w ogóle tysiąc innych argumentów.
A jaki w najbliższym czasie planujesz, nie wiem, warsztat dla kobiet? Opowiedz nam o tym, co w najbliższym czasie będziesz robiła w tym swoim gronie zaufanych kobiet. Takiego, z czego nasze dziewczyny, które nas oglądają, mogą skorzystać? Powiedz.
Więc wymyśliłam sobie to tak, w trosce o siebie, o swoją energię, że grudzień mam wolny i piszę książkę, bo muszę ją oddać w przyszłym roku, na początku, ale listopad jest taką wisienką na torcie mojej całorocznej tej pracy, ponieważ ja uważam, że przeszłam ogromne kroki milowe w tym roku w swoim biznesie.
Mhm.
Moja córka poszła do żłobka i ta uwaga skupiona bardziej na niej i na domu przez te ostatnie 2 lata trochę przeniosła się ten fokus trochę na to, co ja mogę zrobić i się w czym realizować. Więc faktycznie ten rok jest pełen i mojego rozwoju, inwestycji w siebie, ale też uważam, że fantastycznych programów dla kobiet. I zbierając te wszystkie kawałeczki, postanowiłam taką wisienkę na torcie stworzyć w listopadzie i nawet trwa kampania, kiedy będzie premiera Twojego odcinka, to pewnie będą ostatnie dni zapisów, które nazywa się, i uwaga, a propos naszej rozmowy, Kobieta Totalna.
No dajesz.
Tam będzie, ale wiesz co, będziemy porzucać wstyd.
Daj.
Przede wszystkim dowiemy się, czyj to jest wstyd, kogo wstyd wzięłyśmy na plecy.
No.
Wracać do ciała, czuć, dotykać się, będą tam elementy tantry, będzie tam o akceptacji tego, że mogę być różna, że dzisiaj czuję się jak kochanka w ogóle Miss World, a jutro mogę się czuć jak dupa wołowa, <laughs> trzymając się tej nomenklatury.
Pięknie. Fantastycznie.
I będziemy wracać do tego, co my mamy w sobie, bo to nie jest program zmiany, to jest program powrotu do siebie. My to mamy, wiesz, jak ja słyszę od kobiet, nie jestem kobieca, nie mam sobie seksapilu, nie.
Uruchomienia tego dokładnie.
Ty go masz, tylko ty go chowasz z jakiegoś powodu przed światem albo przed sobą, tylko znajdźmy ten powód i dotrzyj tam, nie?
Nie, to jest... Okej, a powiedziałabyś naszym widzom do kamery o szczegółach tego, gdzie się można zapisać, w razie czego, jak się zapisać, jak się dostać na ten program?
Znajdziecie szczegóły programu Kobieta Totalna na stronie www.wybieramsiebie.com w zakładce programy, ale też znajdziecie bardzo dużo informacji. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, możecie do mnie pisać, ale mnóstwo treści na ten temat jest również na moim Instagramie travelover.pl i tam hasło Kobieta Totalna przewija się, już się przewija, a za 2 tygodnie to tych treści będzie full. Więc jeżeli czujecie, że tego potrzebujecie, nie żeby znowu być w głowie, ale poczuć, zejść tam do tej naszej energii kreacji życia, no to nie ma nic potężniejszego. My się z tym rodzimy, nie? To jest dla nas naturalne. Tylko my sobie same to robimy, że to tak spychamy na bok i zakładamy czasami te spodnie właśnie. Wolimy nie czuć, bo tak jest łatwiej.
Jest łatwiej.
A tutaj, tu i tu, tu się dzieje, nie? A my się od tego odcinamy i jesteśmy tylko w głowie.
Mhm.
Więc ja zapraszam Was do wyjścia z głowy i zejścia tu.
A kolejny cel, jaki masz?
Wiesz co, na pewno myślę o podróżniczych wyjazdach, ale już takich retreatach i w styczniu będzie bardzo egzotyczna niespodzianka dla moich obserwatorów, ale na razie nie mogę zdradzać.
Mhm. Nic nie mówimy.
Będzie na pewno książka, która też jest takim moim baby, więc na wiosnę najpewniej będzie premiera. Na pewno z początkiem roku książka też będzie właśnie w tych tematach, o których sobie rozmawiamy. No i zamierzam też już tak na dłużej, prowadzić dłuższe programy, tak żeby te kobiety miały do mnie dostęp, bo czasami jest tak, że my kończymy jakieś procesy mentoringowe, kursy, ale ja chcę więcej, więc faktycznie jest tak, że ja już od kilku lat prowadzę te same osoby i my się dalej rozwijamy, więc chciałabym stworzyć taką przestrzeń, żeby te kobiety miały mnie trochę więcej i na dłużej, o może tak.
Mhm. Super. A powiedz mi, Pati, jeszcze na koniec, gdybyś tak miała w kilku zdaniach powiedzieć najważniejsze rzeczy kobietom, dziewczynom, które nas teraz słuchają, coś, co by dało im nadzieję, że nawet jeżeli są w tej chwili centralnie w czarnej czeluści i nie powiem brzydko, gdzie są, <laughs> ale jakby nie wierzą już, że będzie dobrze, to co byś im powiedziała, na co zwróciła uwagę, żeby dać im tą wiarę, że będzie dobrze jednak?
Żeby zaufać temu, że wszechświat jest nieograniczony.
Mhm.
Każdy może wziąć swój kawałek tortu, tylko my same myślimy, nasz umysł jest ograniczony, nie to, co daje nam świat. I faktycznie uważam, że może to brzmieć jak frazes, ale totalnie nasz świat zewnętrzny i to, jak widzimy świat zewnętrzny innych ludzi, sytuację, to jest odbiciem tego, jaki mamy świat wewnętrzny, więc skupić się na sobie i nie odkładać na kiedyś, bo ten czas, on już nie wróci.
Mhm.
I ja zawsze mówię, że trzeba wziąć życie za rogi po prostu i iść. Niekoniecznie po bandzie, ale iść do przodu, bo przyszłość równa się ja nie mam gwarancji, ja nie wiem, ja mam lęk. To jest ryzyko, to się nazywa ryzyko.
Mhm.
Nikt za decyzje, które będą miały wpływ i konsekwencje w przyszłości, nie podbije nam tej karty gwarancyjnej, ale jeśli tego nie zrobisz, to się nie dowiesz.
Mhm. A kiedy poczułaś, że idziesz właściwą już w końcu drogą?
Zawsze.
Zawsze, ale jak mi opowiadałaś, to był taki moment, kiedy poczułaś, że nagle wszystko zaczęło się układać, spotykałaś właściwych ludzi i oni tak normalnie prawie, że spadali ci z nieba.
Zawsze. Bo uważam, że kiedy wybierasz siebie, bo wiesz, jakbyś mnie zapytała w telewizji, zawsze szłam swoją drogą, dlatego myślę, że tak wiele fajnych rzeczy tam zrobiłam.
Mhm. Mhm.
Jak zakładałam własną markę, szłam swoją drogą, pojawiali się ci ludzie z kosmosu, w <laughs> ogóle nie wiadomo skąd. Teraz jestem na takim etapie życia, że faktycznie na moim profilu na Instagramie przechodzę od tych 2 lat już taką naprawdę gruntowną rewolucję treści, bo ja się zmieniłam. Ja już nie mam fanu z tego, żeby polecać trasy w Kambodży albo mówić jak taniego biletu do Tajlandii, czy nie wiem, do Belize.
Mhm. Albo szukać taniego biletu. <laughs>
To już nie jest moja bajka, to już u mnie było i teraz podróże, chociaż kocham najbardziej i cały czas podróżujemy, już teraz w innym składzie albo czasem też solo, to już jest tło, to już jest moja inspiracja do tego, żeby tworzyć dla kobiet, żeby tworzyć treści, wymyślać programy i tak dalej.
Dokładnie.
Więc my się zmieniamy, nasze cele się zmieniają, nasze priorytety się zmieniają, ale na pewno nie miałam nigdy takiego spokoju w sobie, Jak teraz.
Jak teraz.
Że wszystko jest dokładnie tak, jak miało być, że wszystko jest w porządku, nawet jeżeli zdarzają mi się dni, kiedy czuję się jak dupa wołowa albo coś tam mi się wykrzaczy i nie jest do końca po mojej myśli, to to jest okej, to ja to ogarniam.
Ale ja to czuję, słuchaj, ja Cię pamiętam sprzed wielu, wielu lat i dzisiaj Ciebie spotykam w studio na żywo i powiem Ci, że ta energia spokoju, takiej pewności siebie, takiej wdzięczności do życia aż bije od Ciebie.
<laughs>
Nawet jak się malowałaś dzisiaj w charakteryzatorni, no po prostu jesteś właśnie chodzącą wizytówką tego, co robisz dla kobiet i bardzo się z tego cieszę, kochana, że podzieliłaś się dzisiaj z nami tą historią. Bardzo Ci dziękuję. Proszę Państwa, to była niesamowita, magiczna podróż przez nasze wnętrze tak naprawdę. Patrycja nam odkryła chociaż skrawek tego, co możemy w sobie odkryć, jaki potencjał mamy. Natomiast to, co wybrzmiało mi dzisiaj bardzo, bardzo mocno, to to, że musimy zawsze jakiś cel sobie oznaczyć w życiu, bo wtedy dokładnie mamy pewnego rodzaju taką kotwicę, której się trzymamy i że nawet jak nas ciągnie w dół na dno, to trzymamy się tego haczyka i że nie dajemy się wciągnąć w te odmęty szalejącej burzy i szalejącego oceanu życia. Słuchajcie, bardzo chciałam podziękować, naprawdę. To jest bardzo cudowna rozmowa. Mam nadzieję, że wielu kobietom i dziewczynom pomoże do tego, żeby uwierzyć, że będzie dobrze, bo jak widzicie, Patty jest wzorem tego, że naprawdę trzeba zawsze wierzyć w siebie i stawiać na siebie i mieć ten cel w życiu, a wtedy będzie wszystko po prostu dobrze. Bardzo dziękuję i Państwu, i Patrycji.
Dziękuję i jestem wzruszona Twoim podsumowaniem.
Nie, naprawdę, ja to tak czuję, ja mówię to, co czuję zawsze z serca.
Naprawdę. Bardzo.
Mam nadzieję, że się Państwu podobało. Jeżeli tak, poprosimy o łapki w górę oczywiście.
No koniecznie zostawiajcie, która to kamera.
I subskrybujemy, tak, to jest moja tutaj.
Subskrybować, lajkować. <laughs> We wszystkim.
I zapraszam Was oczywiście na kolejny odcinek z również fantastyczną kobietą. Dzisiaj jeszcze nie powiem, kto to będzie, ale mam nadzieję, że również będziecie z nami w kolejnym odcinku. A dzisiaj już bardzo, bardzo dziękujemy i zapraszamy Was, słuchajcie, na magiczną podróż z Patrycją Jaskot.
Dziękuję.
Dziękuję.